Halo, halo, dzień dobry. Witamy z samego centrum wyspy Siquijor. Jest dzisiaj sobota. Plan był jechać nad morze, ale padało z rana, więc pojechaliśmy teraz jeszcze jedną paczkę odesłać do Nike'a, bo tam zły rozmiar podali, wysłali, więc jedna z rzeczy tylko. O, a tu jest żona załatwia. Hello, good morning. Yes? It's okay? It will be accepted here?
She's checking.
Okay. Idzie rodzinka. Dzień dobry. Dzień dobry. Iwo. Dzień dobry. Co się mówi? Co się mówi? Jak się wchodzi? Mówi się dzień dobry. Ania, dzień dobry. Tak jest. O, mama tam wypełnia. Jest ok. Zobaczcie, tutaj przynieśliśmy paczkę do odesłania do Nike'a i pani na poczcie otwiera i sprawdza, co jest w środku. To jest ciekawe, co? O, jak jesteśmy na Siquijor, to idziemy tutaj. Jest chyba sklep z najlepszym zaopatrzeniem mięsnym na wyspie. O, tak to tu wygląda. Większość w zamrażarkach, trzeba szukać, co tu jest. Hello. Kurczaczek. What we want?
I don't know. Yeah, we will see.
Okay. No i wyjeżdżamy z miasta Siquijor na wyspie Siquijor. Kierujemy się z powrotem do nas, do Marii, ponieważ mamy już mięsko kupione, trzeba jechać do lodóweczki wrzucić. I tak to tutaj wygląda.
Lecimy. Teraz przejeżdżamy przez taką najbardziej turystyczną część wyspy, czyli San Juan. Tutaj <clears throat> pierwsze moje wizyty na Siquijor, na Filipinach w ogóle, to tutaj się zawsze zatrzymywałem, w jakimś tam pokój się wynajmowało. Bo tak tutaj się jedzie, a tu zaraz wam pokażę, niech będzie sposobność. O, bo tutaj już zaraz po prawej stronie jest ocean. O, tu Baja Bar, całkiem spoko mieli zawsze jedzenie. Ceny takie trochę europejskie, ale też jakość była spoko. Jak tu się chodziło. O. Patrzcie, jak to pozarastało, że teraz wszystko się rozrasta. Napoli Cafe. O. Pani jedzie takim pierduszkiem i jedzie środeczkiem. Po co się trzymać prawej strony? Tutaj zasady ruchu drogowego są bardzo specyficzne. Trzeba ostrożnie jeździć. O.